Witam Was bardzo serdecznie. W tym filmiku przedstawię Wam podstawowe informacje na temat krypt. Będą to, jakie poziomy są, co broni każdego poziomu oraz ile jednostek i jakie to jednostki będą, jakie są nagrody za poszczególne poziomy i co ile się odnawia krypta. Więc dobrze, zacznijmy sobie od pierwszego poziomu. Na pierwszym poziomie możecie trafić od czterdziestu pięciu szkieletów albo trzydziestu łuczników, tych yy, kościanych, yy, trzydzieści ożywieńców albo dwadzieścia zombie. I za zrobienie tej krypty dostaniecie tysiąc pięćset złota. Na drugim poziomie yy, dalej są szkielety, dalej są zombie i tak, yy, macie pięć duszków, albo może się, e, może się pojawić pięć widm, trzydziestu ożywieńców albo dwadzieścia zombie i trzydzieści szkieli albo dwudziestu pięciu e, kościanych łuczników. I za zrobienie tej krypty dostajecie dwa tysiące złota. Dobrze, na trzecim poziomie. Trzeci poziom to jest y, pięć wampirów albo trzech y, wampirzych lordów, dziesięć duszków albo od sześciu do siedmiu widm, dwudziestu pięciu ożywieńców albo dwadzieścia zombie, trzydzieści, później jest trzydzieści pięć szkieletów albo dwudziestu łuczników. Za zrobienie tej krypty dostajecie dwa i pół tysiąca złota i słaby artefakt. I faktycznie słaby się wylosował. Ostatni poziom, poziom czwarty. Tutaj macie od pięciu, od pięciu do sześciu wampirzych lordów lub od pięciu do sześciu liszy. Później jest sześć widm lub dziesięć, dziesięć duszków. Później następna jednostka dwadzieścia pięć ożywień, dwudziestu pięciu ożywieńców lub dwudziestu, dwadzieścia zombiaków. I na koniec trzydzieści pięć szkieli lub dwudziestu łuczników. I za zrobienie tej krypty dostajecie pięć tysięcy sztuk złota i słaby artefakt. No i tak jak widzicie, wylosował się akurat spoko artefakt. Jak na maga. Co ile się respi? Co ile się odnawia ta e, krypta? Odnawia się ona co dwadzieścia osiem dni e, od momentu zrobienia, e, od momentu, kiedy pokonacie ją pierwszy raz. Czyli jeżeli taką kryptę znajdziecie na mapie przygody e, pierwszego dnia, pierwszego tygodnia, pierwszego miesiąca, to po, i pokonacie ją tego pierwszego dnia, to po dwudziestu ośmiu dniach ona się odnowi i niekoniecznie będzie to ten poziom, który pokonaliście ostatnio. Czyli jeżeli trafi Wam się za pierwszym razem poziom pierwszy, to za te dwadzieścia osiem dni może tutaj być już przykładowo poziom czwarty.
Więc trzeba na to uważać, trzeba na to zwracać uwagę. I co? I tyle, jeżeli chodzi o garść informacji. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się Wam to przyda, ta inf-, ta wiedza. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!